Tej istne szaleństwo.
A to szaleństwo ma miejsce w Poznaniu, na targach z Ronaldo, gdzie rzutem na taśmę zdążyliśmy odwiedzić jarmark świąteczny. Cześć, ja jestem Niepoprawny Tata i zapraszam na krótki filmik z naszej wizyty. Tak w ogóle to wesołych świąt, jakbyśmy się już nie widzieli. Wolę złożyć na początku, bo nie każdy pewnie obejrzy cały film. Tym natomiast, którzy obejrzą, oraz wszystkim subowiczom wesołych świąt razy dwa. Byliśmy już na jarmarku na Placu Wolności. Nagraliśmy też filmik, więc możecie obczaić. Targi w tym roku udało nam się odwiedzić po raz pierwszy. Jarmark będzie tutaj do końca roku, więc czasu na wizytę pozostało już naprawdę niewiele. Pierwsze, co rzuciło nam się w oczy, to że pomimo weekendu i łaskawej aury ludzi było niedużo. We Wrocławiu była istna masakra, więc tutaj lekko się baliśmy powtórki z rozrywki. Chyba jednak dużo osób zostało w domach i szykują się już na święta. Pierwsza atrakcja, jaką zobaczyliśmy, to karuzela. Marcel już jednak nie jest malutkim bobo, więc szybki rzut oka i lecimy dalej. W zeszłym roku bardzo nam się spodobała darmowa fotobudka 360. Dzisiaj znaleźliśmy jednak nieco bardziej tradycyjną zdjęciobudę, choć podobno wyposażoną w sztuczną inteligencję. Była jednak mała kolejka, więc nie wchodziliśmy. Zaraz obok iście świąteczna Tesla. Czego nie kumacie? No przecież wszystkim auto elektryczne kojarzy się ze świętami Bożego Narodzenia, prawda? Sami wiecie. Święta, choinka, ozdoby, światełka elektryczne? Tesla. Do dziś naukowcy spierają się przecież, czy sanie świętego mają napęd elektryczny czy hybrydowy. Ludzie, litości. Co będzie następne? Drewniany domek z iPhone'ami w czerwonych czapeczkach? A może stoisko Otomoto? A nie, przepraszam, to już jest. Słuchajcie, rozumiem, że jarmark to raczej świeckie i komercyjne oblicze świąt. Ale tak czy inaczej, trochę mi ta nowoczesność z tradycją się nie zazębia. Ten mały zgrzyt nie powstrzymał mnie jednak przed wejściem do Tesli, bo nigdy wcześniej nie miałem okazji. Troszkę dziwne wnętrze, ale jakoś myślę, żebym się przyzwyczaił. Dalej zerknęliśmy na lodowisko. Jak co roku przyciąga sporo miłośników łyżew i siniaków na tyłku. My lecimy dalej i trafiamy na stoisko, gdzie głosi legenda, ktoś kiedyś wygrał wielkiego pluszaka. Zaraz obok mamy stanowiska do przejażdżki na ruchomym fotelu w okularach VR. Marcel, to znaczy Ronaldo, bardzo chciał spróbować, więc pomachaliśmy na pożegnanie kwocie 30 zł. Do wyboru jest wiele opcji. My wybraliśmy przejażdżkę po Disneylandzie. Trwała około 3,5 minuty. Młody mówi, że fajna.
Pędzimy dalej przez kolejne stoiska, aż w końcu docieramy do tego, co dorosłe tygryski na jarmarkach lubią najbardziej. Jedzonko z grzanym winem. My nastawiamy się raczej na tradycyjne smaki. Na przystawkę zamawiamy serki oscypkopodobne. Ja z boczkiem, a wielce poprawna mama zwykły. Oba z żurawiną. Tym razem nasza wspólnota majątkowa została uszczuplona o 17 zł. Nie mało. Na danie główne wybraliśmy pajdę chleba ze smalcem, ogórkiem oraz cebulką. Tym razem portfel odciążyła suma w wysokości 19 zł. W smaku ok, ale chciałoby się, żeby ten chlebek był troszkę mniej zaawansowany wiekowo. Już nie mówię, że ma chrupać jak poranna bułka w Żabce, ale gdyby chociaż na całej długości kromki był nietwardy. Jedzenia jak zawsze jest dużo. Ceny jak zawsze wysokie. Ale lizaki Psi Patrol widzę chyba pierwszy raz. Dalej zabawki i balony. Docieramy do samochodzików, ale jakoś się nie skusiliśmy. Po pierwsze, cennik skutecznie odstrasza. Po drugie, w aucie na prąd już dzisiaj siedzieliśmy. Kolejne stoiska to na przykład miody pitne. Było też coś, co mnie mocno zaskoczyło. Darmowa degustacja wina. Wow! Pierwszy raz coś takiego widzę na jarmarku. Aż żal, że jestem na antybiotyku. Zaprzęg reniferów zaliczyliśmy już na Placu Wolności, więc tutaj mijamy szerokim łukiem.
Młyńskie koło z kolei rok temu, więc też tylko oglądamy. Wygląda super i jest inne niż ostatnio. Tym razem kabiny nie są całe zabudowane, więc chyba wrażenia nieco lepsze. Koło ma fajne kolory, które się zmieniają, czego akurat na filmie nie udało mi się uchwycić. Sorki. Jest też wizerunek świętego na środku. Fajny akcent. Co ciekawe, mimo iż ludzi na jarmarku nie było zbyt dużo, kolejka całkiem okazała. Tradycyjnie na jarmarku znajdziemy różnego rodzaju ozdoby. Jest też domek Mikołaja, gdzie można pyknąć fotkę oraz symulator lotu sań. Nowością natomiast jest busik Radia SK, a przynajmniej ja go wcześniej nie widziałem. Ewentualnie widziałem i zapomniałem. Niestety był zamknięty, więc mogliśmy sobie jedynie zajrzeć do środka przez szybę. Ogólnie jarmark jest ok, ale jakoś w zeszłym roku bardziej nam się podobało. Aktualnie brakuje kilku atrakcji, które były poprzednio. Wydaje mi się też, że jest troszkę mniej wszystkiego. Może mam takie wrażenie, bo było mało ludzi. Może rok temu padający śnieg dodał plus 5 do atmosfery. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę. My się już żegnamy i zostawiamy Was sam na sam z łosiem.
I od razu łoś bardziej żwawy. A karuzel sprawdziliście? No, bajka. No i zjazdy pontonowe, tej istne szaleństwo. A w domku elfów można polatać saniami świętego Mikołaja.